Prezentacja Ford S-Max 2006 rok produkcji, pierwsza rejestracja grudzień 2006, czyli końcówka roku. Silnik według mnie najlepszy w tym modelu, 2,5 turbo, benzynowy pięciocylindrowy silnik Volvo, 220 koni w Fordzie. Skrzynia manualna sześciobiegowa, S-Maxy były tylko ze skrzynią manualną. Wersja pięcioosobowa. Taki bardzo fajny tak naprawdę van, rodzinny wóz z fajną linią nadwozia w porównaniu do innych tego typu samochodów. Na pewno wyróżnia się na tle konkurencji. Przebieg 239 tysięcy. Auto kupione ze Szwecji od trzeciej właścicielki, która posiadała ten samochód od 2019 roku. Samochód w 100% bezwypadkowy, jak widzicie, na bardzo ładnych 17-calowych felgach od Volvo. Aktualnie ma auto założone opony zimowe, to są opony zimowe dołożone przeze mnie. Już Wam mówię, z którego roku. Tutaj w końcu znalazłem z 2020 roku opony Nokian, bez kolcy, zimóweczka bardzo ładna. Także opony wjechały tutaj, mówię, ode mnie, bo letnie były słabe, a że idzie zima, myślę, że ktoś będzie zadowolony, że nie będzie musiał zmieniać. 239 tysięcy przebiegu, wersja Titanium, tak jak widzicie, dosyć fajnie skonfigurowany samochód, bo mamy panoramiczny dach, czujniki parkowania z przodu, z tyłu, podgrzewane przednie fotele, tempomat, także naprawdę praktycznie jest wszystko, co potrzeba w tego typu samochodzie. Nie mamy ksenonów, mamy spryskiwacze reflektorów, ale nie zapominajmy, że w Szwecji spryskiwacze są wymogiem. Mamy skandynawskie Webasto, tutaj podłączenie do prądu, czyli mamy podgrzewaną miskę olejową i wyprowadzone gniazdko do podgrzewania wewnątrz w samochodzie. Auto w czarnym kolorze, ma kilka jakichś odprysków, odbitek, od razu pokażę. Prawe drzwi, zobaczcie, takie typowa taka odbitka parkingowa, ktoś obok otworzył drzwi i nam uszkodził lakier. Tutaj jakaś odbitka. No nie zapominajmy, że jest to samochód, tutaj mamy zarysowanie. Generalnie samochód, z tego co pamiętam, chyba jest cały w oryginale, ale to zaraz sprawdzimy, bo są miejsca w S-Maxach, które no na 90% są lakierowane ze względów po prostu przypadłości tego modelu. Nie zapominajmy, że jest to samochód typowo rodzinny do przewożenia dzieci. No i te auta są troszeczkę inaczej zużyte niż zwykłe auta osobowe. Mówię to ze swojego doświadczenia, ze swoich obserwacji. Oczywiście można znaleźć jakiś pedantycznie zadbany samochód, no ale nie oszukujmy się, znaczy ja handluję samochodami używanymi, no i zawsze jeden egzemplarz będzie bardziej zadbany od drugiego. Tutaj ten samochód naprawdę nie wygląda źle i czy wewnątrz, czy na zewnątrz tych uszkodzeń jest bardzo mało. Dobra, przechodzimy szybko do pomiaru powłoki lakierniczej, bo tu gadu gadu.
A trzeba pracować. Zobaczcie, auto jest wyposażone w fotochromatyczną szybę przednią, oczywiście podgrzewaną. Widać to po takim odcieniu różowo-fioletowym. I lecimy od maseczki. Maska ma sporo odprysków od kamyków. Co prawda są zaprawki porobione, także tak naprawdę tego nie widać. Było dużo odprysków na zderzaku. Zderzak przedni został polakierowany w Polsce. Tutaj stówka, także oryginał. Lecimy szybko, szkoda czasu. Oryginał, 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 oryginał. Tutaj mamy też oryginał. Tutaj mówię, ten prawy tylny błotnik ma jakieś uszkodzenia lakiernicze, zarysowania, obcierki. No i newralgiczny punkt, tylna klapa. No i tak jak domyślałem się, mamy drugi lakier. W tym miejscu szczególnie te klapy właśnie pojawia się w nich korozja. U dołu już mamy plastik, także tego nie widać. I lecimy lewą stronę. Oryginał, oryginał. Zresztą mówię, na tym kolorze akurat czarnym widać jakieś tam drobne zarysowania, takie, nie wiem, od paznokci, zarysowania pomyjni, tego typu rzeczy. Lakier nie jest w idealnym stanie. Przydałoby się zrobić tutaj korektę lakieru taką trzyetapową, wtedy by wyglądał idealnie, no ale to jest 2006 rok i 240 tysięcy przebiegu. Zbadamy jeszcze sobie dach. Tu jest taki mały paseczek, na który możemy przyłożyć. Resztę już mamy w panoramie, czyli szklany dach. Także tam miernika nie przystawimy. Dobra, przechodzimy do wnętrza. Pokażę Wam wnętrze generalnie tego egzemplarza. Zobaczycie sobie, jak wygląda S-Max w środku. Auto w wersji pięcioosobowej, także nie mamy dodatkowych foteli w bagażniku. I plus i minus, łatwiej zamontować instalację gazową, a ten silnik bardzo lubi instalację gazową. Mamy drugi komplet kół, co prawda opony są bardzo ładne, 16-calowe, zobaczcie, z kolcami, ale mamy dwa koła alufelgi, pewnie na przód, bo są duże zaciski, i dwie felgi stalowe. Tak nam Szwed dał i tak Szwed jeździł. Na przednią oś mamy alufelgi, na tył mamy stalówki. Także no, taki zestaw kół dostaliśmy i taki zestaw kół daje. Bardzo duży bagażnik, zobaczcie, niski próg załadunku. Mega takie, mówię, rodzinne auto. No dużo większy bagażnik jak w kombi, przez to, że mamy tak naprawdę tutaj wyższą przestrzeń od podłogi do dachu. I naprawdę można tutaj nawrzucać bardzo dużo rzeczy. Mało tego, można jeszcze poprzesuwać sobie przednie, znaczy tylne fotele i zwiększyć tą przestrzeń ładunkową. Także tutaj samochód, jeżeli ktoś szuka stricte rodzinnego wozu, no to jest to bardzo ciekawa propozycja. To jest 2006 rok, także mamy takie nietypowe zestawienie. Zobaczcie, tutaj boczki z materiału i skórzana tapicerka taka dwukolorowa. Bardzo dużo miejsca na nogi, zwróćcie na to uwagę. Każdy fotel oddzielnie możecie sobie regulować, oddzielnie regulować oparcie, przesuwać przód, tył, także jest naprawdę tutaj mnogość tych możliwości.
Robotę robi na pewno panoramiczny dach. Bardzo fajna opcja, szczególnie dla dzieci. Na pewno są zaciekawione, jeżeli jeżdżą takim autem. Tutaj mamy takie typowe elementy w aucie rodzinnym, czyli jakieś dodatkowe schowki. Tych schowków w tym samochodzie jest naprawdę dużo. Mamy nawiewy, zobaczcie, na tył. Także też ta klimatyzacja jest dosyć, pomimo że jest dwustrefowa, czyli lewa, prawa strona, to przez to, że mamy nawiewy na tył, to jest to dosyć skuteczna klimatyzacja. No i tak wygląda wnętrze. Wnętrze, fotel kierowcy jakiś tutaj delikatny, mamy przebarwienie, zobaczcie. No ale na ten przebieg myślę, że to wygląda naprawdę nieźle. Mamy tempomat, co nie w każdym S-Maxie, jak śledzicie nasze ogłoszenia, ten tempomat jest, po tym możecie to poznać. Mamy zwykłe zegary, bo w 2006 nie było jeszcze zegarów typu Converse, dopiero weszły w 2007. Mamy podgrzewane przednie fotele i tutaj o dziwo te przyciski nie są wytarte. To jest wada w ogóle fabryczna S-Maxów. Druga sprawa, jaka jest wada fabryczna, to odklejające się tutaj boczki i schodzący lakier tutaj z tych rękojeści. W tym egzemplarzu o dziwo wygląda to bardzo dobrze. Mieliśmy auta z 2009 roku, nawet mamy na placu i to wygląda dużo gorzej. Tak samo boczki. Tutaj boczki nie były podklejane i zobaczcie, że idealnie są przyklejone, także nie odkleiły się. Może ta wada powstała później. Nie mi tu oceniać, zazwyczaj miałem samochody po 2007 roku, tutaj jest S-Max z 2006, więc może tak być. Na pewno wada jest tutaj jedna, czyli wytarty środkowy przycisk, ale mówię, ta wada występowała w tym samochodzie. Mamy klimatronik dwustrefowy, mamy czujniki parkowania przód-tył, podgrzewaną przednią szybę. Są takie manele na niej, na filmie tego nie widać. Bardzo fajny generalnie gadżet w zimę, podgrzać sobie szybę. Skrzynia manualna sześciobiegowa. Generalnie silnik, już do niego przechodzimy. Jeżeli uda mi się otworzyć, bo z tego co pamiętam chyba Forda nie było stać na siłowniki, także będę musiał na chwilę się rozłączyć. No dobrze pamiętałem, mamy pogrzebacz słynny. Nie wiem, jaki to jest koszt tak naprawdę dołożenia dwóch siłowników. Dla mnie, jeżeli kupuję siłowniki i zmieniam, to jest jakieś 250 zł za dwa siłowniki. Naprawdę spora oszczędność w stosunku. Silnik dobrze mi znany, dobrze Wam znany z moich filmów. 2,5 turbo, 5 cylindrów, 220 koni w Fordzie. W Volvo było 200 koni albo 231, to w zależności od rocznika. Bardzo dobra jednostka, jeżeli chodzi o kulturę pracy. 5 cylindrów to nie jest 4, dużo lepiej ten silnik, że tak powiem, słychać, fajniej brzmi tak naprawdę podczas jazdy, jest się z czego odepchnąć. Także naprawdę taka fajna jednostka do pojeżdżenia, czyli pomimo, że mamy rodzinny wóz, to taki, który daje nam przyjemność z jazdy. Auto jest świeżo po wymianie rozrządu. Rozrząd wymieniany w Polsce z pompą wody, kompletny. Dlaczego? Dlatego, że mieliśmy wyciek z kół zmiennych faz i zostało to po prostu zrobione. Do auta jest naprawdę sporo przeze mnie dołożone. Przeczekajcie, zamknę tylko klapę.
Do auta jest sporo dołożone ode mnie, no z uwagi na to, że właśnie był ten wyciek z kół zmiennych faz. Oczywiście pewnie u innego importera byłoby to po prostu umyte, obmyte i zamiecione pod dywan, tak to nazwijmy. U mnie to wygląda troszeczkę inaczej, czyli zostały zmienione obydwa koła zmiennych faz. Zostały założone nowe koła od zmiennych faz, nieregenerowane, bo w tym modelu już nie regenerujemy, nie ma takiej możliwości, są inne koła zmiennych faz niż w Volvach do 2006 roku. Tam jesteśmy w stanie te koła zregenerować, tutaj nie. Wymieniony kompletny rozrząd, do tego doszła jeszcze pompa wspomagania, też poszła nowa. Także tu naprawdę, naprawdę jest spory wkład w ten samochód, do tego mówię jeszcze opony, no i tego typu rzeczy. Przedni zderzak, lakierowanie i tak dalej. Jeszcze z minusów, no to tradycyjnie na S-Maxa tylne, tutaj zobaczcie, błotniki mamy tutaj takie zmatowienia od kamieni, bo to dokładnie tak się nazywa. No ale auto mamy w oryginale, więc no niestety, ale takie zmatowienia mogą występować. Dla kogo jest S-Max 2.5 Turbo? Dla ludzi szukających przestrzeni, auta rodzinnego, no i takiego, który sprawia frajdę z jazdy. Zawieszenie, słynie Ford z zawieszeń, jest bardzo fajnie zestrojone. Silnik daje frajdę, daje fajne brzmienie. Jeżeli chodzi o spalanie, musicie liczyć między tak naprawdę 9 a 13 litrów. To naprawdę zależy od waszego stylu jazdy. Skrzynia biegów sześciobiegowa i ona jest długa, długie biegi, także w trasie przy prędkości 140 naprawdę mamy dosyć niskie obroty, co też nam, że tak powiem, mocno poprawia ekonomikę. Przy montażu instalacji gazowej jest troszeczkę zabawy. Przy S-Maxach muszą to robić niestety fachowcy, którzy tak naprawdę zajmują się instalacjami gazowymi do S-Maxów, bo trzeba troszeczkę przebudować podłogę, żeby zmieścić butlę gazową, ale to ktoś jak szuka S-Maxa, myślę, że już ten temat został zgłębiony. Dobra, przechodzimy do dokumentacji. Pokażę Wam dokumentację tego konkretnie egzemplarza, a potem powiem to, co najciekawsze, czyli cenę. Do auta mamy jeden kluczyk, taki jeden kluczyk dostaliśmy, nie mamy drugiego. Tutaj macie to słynne skandynawskie webasto, zobaczcie, jest nawet miejsce na przymontowanie grzałki. Dobra, przechodzimy do dokumentacji. Do auta mamy książkę serwisową standardowo. Nie była jakaś prowadzona jakoś tak idealnie, tak to nazwijmy. Rozrząd wcześniejszy był wymieniany w 2017 roku przy 171 tysiącach kilometrów. Też z pompą wody był wymieniany, dlatego też my pompę wody wymieniliśmy, bo już nie była oryginalna. A zasada jest taka, jeżeli jest oryginalna wolwowska, to tej pompy nie wymieniamy. A jeżeli jest zmieniona, no to ją zmieniamy. No i ostatni serwis, jaki był olejowy, to tutaj tak naprawdę nie mam odnotowanego chyba. Generalnie serwisy były prowadzone, z tego co rozmawialiśmy, raz do roku. Nie wszystkie serwisy są wbite w książkę serwisową po prostu. Mamy za to szereg jakichś tutaj faktur.
przeglądów technicznych, gdzie są pokazane przebiegi samochodu. Zobaczcie, tutaj mamy z dekry 237. W lutym przegląd techniczny był robiony w lutym 2021. Przebieg mamy widoczny, także przebieg oczywiście wszystko możecie sobie sprawdzić po numerach rejestracyjnych. Tutaj mamy z grudnia jakąś fakturę z 2020 roku, jakiś wymieniony olej. Zobaczcie, Castrol GTX 5W30 był zalewany. Tutaj kolejna faktura z listopada. No i tych faktur tutaj, powiem Wam szczerze, jest dużo. Także jest dokumentacja, dlatego tego nie ma po prostu wszystkiego w książce, bo mamy do tego faktury. No i jest ta dokumentacja, która mnie boli najbardziej, a Was pewnie najbardziej interesuje. Wymiana kompletnego rozrządu plus dwóch kół zmiennych WAS. Tutaj macie koła po 1200 zł jedna sztuka. Do tego cały komplet rozrządu. Jakieś jeszcze było uszkodzenie czujników parkowania, zobaczcie, bo nie działały. Wymiana napinacza paska osprzętu, także pasek jeszcze wielorowkowy został wymieniony. Tutaj kwota 5200. Ta kwota nie zawiera pompy wspomagania. Tutaj macie pompę wspomagania z gwarancją 619 zł plus wymiana 150 bodajże złoty. Także już mamy prawie 6000 zł dołożone. Do tego doszły opony. Opony udało mi się wyrwać w dobrej cenie, bo to są 17, 215. Udało mi się wyrwać w kwocie 700 zł. Także mamy 6700 i lakierowany przedni zderzak 450 zł z demontażem, z założeniem. No także 7 koła dołożone. 7 koła dołożone do samochodu, do którego nie zakładałem, że aż tyle dołożę. No ale tak się zdarza. Taki jest mój zawód i czasami po prostu to ryzyko wypada na mnie. Gdybym to auto sobie sprzedał na tak zwanego Niemca, to bym nic nie robił, sprzedał, a potem jakby ktoś do mnie zadzwonił z reklamacją, to powiedział, no chyba nie ode mnie pan kupił, tylko od Niemca, tak? I bym miał problem z głowy. Tutaj sprzedaję auto na fakturę VAT marże, zgodnie z polskimi zasadami, zgodnie z prawem i niestety odpowiadam za ten samochód. I to jest właśnie minus prowadzenia działalności gospodarczej tego typu w Polsce, gdzie konsument ma więcej praw niż sprzedawca, ale już dobra, nie ma co tutaj poruszać tego tematu, taki temacik sobie poruszymy w najbliższym czasie pewnie, bo warto takie tematy poruszać, żebyście też wiedzieli, o co w tym całym biznesie chodzi. Cena. Przechodźmy do ceny. Cena tutaj nie będzie wygórowana, powiem Wam szczerze, na to, co zostało w ten samochód włożone. Tak naprawdę auto będzie sprzedawane po kosztach. 26 900 auto będzie wystawione do jakiejś niewielkiej negocjacji. I to jest cena wyjściowa po wszystkich opłatach, auto gotowe do rejestracji. Tutaj naprawdę, jeżeli nie stracę na tym samochodzie, to będę szczęśliwy. Auto jest doprowadzone do bardzo fajnego stanu. Zrobione grube rzeczy, które robimy tak naprawdę raz na 200 tysięcy. Także myślę, że tutaj będzie święty spokój. Rozrząd macie na 10 lat lub 180 tysięcy. Koła zmiennych faz no, zazwyczaj siadają po wymianie rozrządu, bo po prostu ktoś je źle ustawi.
Albo nie wiem, co się tak naprawdę z tymi kołami dzieje, ale zazwyczaj to widzę, że właśnie jest problem z tym po wymianie rozrządu. S-Max wjeżdża kolejny do oferty, zobaczymy na jak długo. Bardzo fajna propozycja, jeżeli ktoś szuka rodzinnego, dużego, komfortowego wozu z mocnym silnikiem. Próżno szukać w konkurencji takiego silnika, jeżeli już to jakieś wersje amerykańskie, jakichś takich naprawdę dużych, dużych vanów. Tutaj macie takiego, ja to nazywam sportvana, ze względu na to, jak ten samochód się prezentuje. Jeżeli chcecie jeszcze większy samochód, no to macie Forda Galaxy, ale w Fordzie Galaxy nie mamy tak naprawdę silnika 2,5 turbo, tylko dwulitrowa benzyna lub diesla. Dobra, lecimy na stację, pokażę Wam Forda od spodu, zobaczymy, jak się prezentuje Ford z 2006 roku ze Szwecji od spodu. Zobaczymy Forda od spodu. Jak zniósł próbę czasu, osłona silnika, jak widzicie, jest, korozja jakaś już jest widoczna. Lecimy sobie lewą stronę podłogę. Tutaj korozję mamy na tych mocowaniach, ale to jest taka korozja powierzchowna, podłoga nie ma żadnych śladów korozji. Wydech. Zobaczcie, jest korozja niewielka, ale jest. Tutaj na sankach z tyłu, na belce, znaczy na wahaczach, przepraszam. Mamy też już widoczną korozję. Do oczyszczenia, do zabezpieczenia to nie jest nic groźnego. Komplet osłon, zobaczcie, po lewej, po prawej stronie. Katalizator w dzisiejszych czasach taki cenny jest. I prawa strona podłogi. Blisko zrobimy zbliżenie. Teraz przyświecimy sobie, zobaczymy. Tam w oddali jest widoczna turbina. Miejsce w ogóle niezapocone, suche, także nic się tam groźnego nie dzieje. Kolejny S-Max wjeżdża do oferty. Zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału, do obserwacji na Facebooku. Zostawcie łapkę w górę. Ważne dla mnie, dla twórcy tego kanału, żeby jak najwięcej osób właśnie no, dało swoją opinię, tak? Dajcie w górę, dajcie w dół, obojętne tak naprawdę, czy wam się to podoba, czy nie podoba. Najważniejsze, zasubskrybujcie kanał i jeżeli chcecie być na bieżąco, no to dzwoneczek. Pozdrawiam wszystkich i lecimy nagrywać kolejne auto. Pozdro.